Siema, byki, z tej strony C R P P L. Długo mnie nie było, nie? Nie wiem ile. Policzcie. W każdym razie mam dla was odcinek Meme Review. Pytacie się, skąd są te memy? Otóż będę przeglądał memy mojej grupki na Facebooku Historia pierwsza A. Nasz pan, nauczyciel od historii, miał taki zwyczaj dawać oceny na tym poprzednim zdalnym nauczaniu, prawda? Za memy. I powiem szczerze, przygotujcie wodę, przygotujcie coś wilgotnego, bo te memy, o ile można je tak nazwać, są tak suche, jak, no nie wiem, jak sami sobie wymyślcie. Przejdźmy do meme review. No jak widzicie, trochę ich tu jest. Także tak, zaczynamy. Pierwszy mem. Nikt Zbigniew Herman, który wrócił do Rzeczypospolitej po swoim wygnaniu. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego? Otóż odpowiem wam. Zbigniew Herman po tym, jak wrócił do Rzeczypospolitej, miał wypalone oczy. Śmiechu warte. Kiedy Mieszko pierwszy zobaczył Dąbrówkę i zrozumiał, że musi się z nią ożenić. I know what I have to do, but I don't know if I have enough strength to do this. Dobra. Nie ma nic do picia. Ja muszę cierpieć. Się możecie pośmiać. Kolejny mem. Mamy upgrade. Fuck go back. <laughs> No to jest jeden z nielicznych, myślę, śmiesznych memów. Aczkolwiek no, widziałem lepsze, tyle, tyle do powiedzenia mam. Autorowi składam, składam yy, kongratulacje. Yy, on wie, że stworzył tego mema. Idziemy dalej. Broń Hunów. Dawniej włócznia, dziś koronawirus. Eee, to jest... Mm.
Eee, nie wiem, czy mam się w ogóle na ten temat wypowiadać. To jest jakiś wykres bez kontekstu, to także, także tak, śmiechu warte. Kiedy chillujesz sobie, a nagle wbijają kunowie. Tak, każdy tak miał. I, i tak się robi. Nie, że bierzesz rodzinę, yy, rzeczy najcenniejsze i uciekasz, nie. Chillujesz sobie i nagle wbijają Hunowie, to taka irytacja, nie? Tak, tak, tak było. Spytaj się Rzymian. Chłopi. Nie. Kiedy chłopi pytają cię, skąd biorą się garnki w ziemi, a ty im odpowiadasz, Ziemia Polska je rodzi Jan Długosz. I honestly believe that sometimes my genius it generates gravity. Muszę się przyznać. To jest mój mem mojego autorstwa. Wstyd mi za niego. Przepraszam. Przepraszam. I'm not retarded anymore. Don't unsubscribe. Juliusz wchodzący z wojskami do Rzymu. Pompejusz. <sighs> Jak mam opisać, jak mam reagować na ten mem? Powie mi ktoś? No, także tak, było małe cięcie. Skończyliśmy na tym pięknym memie zaprawdę. Eee... Ludzie, nic, też ludzie umierają. Światowid, ratuj, Światowid. Ludzie. Nie jest wam wstyd za te memy. Ludzie. To jest z wami nie tak. Cieszcie się, że ja was nie pokazałem. Przynajmniej was ludzie na mieście nie będą wyśmiewać. Stanie. Wy się tam cieszcie, ja jestem miłosierny. Nikt Słowianie. Jest to oczywiście nawiązanie do metody żarowej, jaką używali Słowianie. Okazuje się ona całkiem skuteczna, ukrytykowana, myślę, ponieważ jak widać chemtrailsy są lepsze. Jak wiecie, bo reptilianie wam wszystkiego nie mówią. Też jest reptilianinem Drake. No. Nie wiedzieliście, a ja wam powiem, tak jest. Także tak, idziemy dalej. Fejmy dzisiaj. Fejmy dziś. Tylko że na odwrót to przeczytałem oczywiście. A, Boże. Przepraszam was.
Popiel istnieje, myszy. This is where the fun begins. Tu się też muszę przyznać, to mojego autorstwa jest mem. Ale idziemy do memów o popielu, także, także tak, to teraz się zaczyna. No. Się, się zaczyna jebać disa skurwysyn. Eee, tak. R I P. Popiel, myszy gang. No. Tak było. Źle czuję chyba. Tutaj mamy... Czy to było robione w Paint X D? Ha, głupie myszy, myślicie, że możecie mnie tak sobie od tak zjeść? Tak to zostało tak napisane. To fajna składnia tak ogólnie. Tak. Jak widać, kolejny mem robiony w Paint X D. Ale to... E, <laughs> dobra, dobra, już mniejsza z tym. Idziemy dalej. Idę w końcu zemścisz się na swoim bracie i przyprowadzasz mu łysą żonę. Bez komentarza. Tyle. Tak. Dobrnęliśmy do końca. Najsuchsze memy, tak chyba będzie się ten odcinek nazywał. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, przynajmniej dla was te memy były suche, stawcie łapkę w górę. Jeżeli uważacie, że któryś mem z tych, z tych memów był śmieszny, że wolicie się przyznawać do niego, napiszcie w komentarzu, który mem był wasz. Jeżeli zostawicie piętnaście, to jest, to jest ten, ale to jest ten piętnaście łapek w górę, to jest, to jest naprawdę granica wysoka. piętnaście łapek w górę. piętnaście. Zostawicie piętnaście łapek w górę. No co będzie, jak zostawicie? Nagram diss na feministki, to jest A. Hmm. Tylko na takie coś czekacie, nie? Nagram diss autentyczny na feministki. Się tego nie spodziewacie, a ja to właśnie robię. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.